Udało nam się krok po kroku robić różne, różne rzeczy, które mam nadzieję, a nawet jestem przekonany, pozwolą na to, żeby Zielonogórski Klub Piłkarski był przede wszystkim klubem stabilnym i coraz silniejszym, coraz silniejszym sportowo. Z tego miejsca chciałem podziękować wszystkim osobom, z którymi miałem okazję i przyjemność współpracować, działaczom, zawodnikom, trenerom, rodzicom. Był to naprawdę bardzo fajny czas. Ja dalej pozostaję kibicem klubu, kibicem piłki i na tą chwilę z mojej strony tyle, przekazuję głos Karolowi.
Witam Państwa. Chciałem poinformować, że odkupiłem udziały od pana Dowhana i pana Tymczyszyna. Na dzień dzisiejszy jestem właścicielem klubu jako firma Grandbud. No i w najbliższych, w najbliższych dniach te udziały zostaną formalnie u notariusza przepisane. No i chciałem podziękować Marcinowi za wkład jako prezesa K S Falubaz piłkarskiego dotychczasowy. Rozumiem jego decyzję. Ta decyzja Marcina wywołała to, że po prostu muszę musiałem zostać ja prezesem. Na dzień dzisiejszy jestem sam w zarządzie. Zapraszam wszystkie chętne osoby postronne, które chcą dołączyć do zarządu. Na dzień dzisiejszy już K S Lechia Zielona Góra. Jesteśmy otwarci na współpracę. Na pewno będę wszystkich witał, nowych chętnych do pomocy osoby będę witał z otwartymi ramionami, nie? No mówię, co, co tam jeszcze? No, dlaczego taka decyzja? No w zeszłym tygodniu spotkałem się z zarządem Z K Z S A i na tym spotkaniu doszliśmy do wniosku, że funkcjonowanie dwóch Falubazów, żużlowego i piłkarskiego, po-, powinno ulec modyfikacji, choćby ze względu na mylenie tych dwóch odrębnych spółek przez inne podmioty. No, bywając w mieście gdzieś w jakiejś firmie, prosząc o pieniądze, wszyscy myśleli, że to jest ten sam twór, że, a to są dwie różne spółki, nie? No i, i uznaliśmy, że, że lepiej będzie wrócić tra-, do tradycyjnej, najbardziej związanej z Zieloną Górą nazwy, czyli klubu Lechii Zielona Góra, której jestem też wychowankiem, nie? W której grałem, nie? No i tyle.
Dzień dobry, Maciek Murawski. Jestem związany i z Akademią Piłkarską Macieja Murawskiego i, i z klubem piłkarskim. Jakiś czas temu osoby związane z klubem piłkarskim, związane też z klubem żużlowym zaprosiły nas do tego projektu. To był trudny moment dla klubu piłkarskiego. Razem z Tomkiem i z Rafałem uznaliśmy, że, że to chyba dla dobra piłki zielonogórskiej będzie że to będzie dobre, jeżeli spróbujemy pomóc. Przez te półtora roku udało nam się wiele rzeczy poprawić, wiele rzeczy naprawić i jeśli chodzi o, o piłkę ogólnie, ale też jeśli chodzi o naszą akademię, ta współpraca między klubem żużlowym a, a naszą akademią funkcjonowała bardzo dobrze, ale jak podjęto takie decyzje, to my się do nich też dostosujemy. Od, od dzisiaj nasza akademia wraca do korzeni, znowu będzie się nazywała Akademia Piłkarska Macieja Murawskiego, już bez nazwy Falubaz. Natomiast myślę, że tak jak przez te ostatnie lata bardzo dobrze nam się współpracowało z klubem żużlowym, tak samo będzie teraz i że dalej będziemy mogli różne fajne projekty robić razem. Natomiast naszym celem jest stworzenie warunków jak najlepszych do uprawiania piłki nożnej w Zielonej Górze dla młodych chłopców i żeby ci najlepsi zawodnicy trafiali później do klubu piłkarskiego, który będzie, mam nadzieję, też rozwijał się tak, żeby kiedyś też Zielona Góra była dumna nie tylko z żużla i koszykówki, ale też z piłki nożnej. Też liczę na to, że klub żużlowy i klub piłkarski dalej będą ze sobą współpracowały, mimo tego, że idą już troszeczkę innymi drogami. Też ta nazwa, tak jak Karol powiedział, będzie inna. Wracamy do, do tej nazwy, która tutaj zawsze kojarzyła się z piłką nożną. Natomiast mam nadzieję, że, że kibice Falubazu żużlowego dalej będą wspierać klub piłkarski, jaki tutaj w Zielonej Górze będziemy starali się rozwijać dla dobra tego miasta, dla dobra tych młodych chłopców, którzy grają w piłkę, którzy kochają ten sport, którzy chcą się rozwijać. W Zielonej Górze naprawdę jest, jest świetna baza do tego, żeby ci młodzi chłopcy mogli wejść na wyższy poziom i my też razem z Karolem w klubie seniorskim będziemy chcieli stwarzać im warunki, bo w tej chwili prawie wszyscy piłkarze poza dwoma to są zawodnicy z tego województwa, większość z nich to są nasi wychowankowie. Ta strategia, myślę, że przez jakiś czas się nie zmieni. I fajnie, żeby oni mogli tutaj po prostu uprawiać tą dyscyplinę i piąć się w swojej karierze wyższych, na wyższe szczeble i indywidualnie, i mam nadzieję, że kiedyś też jako zespół.
Dzień dobry Państwu. Tak jak tutaj koledzy wspomnieli, oficjalna współpraca klubu żużlowego i piłkarskiego w zakresie nazwy czy używania znaku myszki dobiega końca, ale chciałbym właśnie położyć nacisk na słowo oficjalna, gdyż pracujemy nad jakąś taką formułą współpracy, wymiany doświadczeń, współpracy marketingowej, szkoleniowej, sportowej, jakkolwiek, pomiędzy tymi trzema podmiotami, czyli Akademią Dzieci i Młodzieży Piłkarską, klubem trzecioligowym, jak i klubem żużlowym, bo uważamy, że kluby sportowe w Zielonej Górze powinny współpracować, a nie zwalczać się, tym bardziej, że od lat, gdzie żużel jest Wraz z koszykówką tą główną siłą w zielonogórskim sporcie, no to piłka chociażby z racji swojej popularności globalnej jest tą siłą, wydaje mi się, trzecią, czy, czy na pewno jedną z bardziej wiodących, więc na pewno będziemy chcieli tutaj współpracować, tylko musimy poszukać dogodnej formuły na wielu płaszczyznach i też chciałbym z tego miejsca w imieniu właścicieli klubu żużlowego, zarządu klubu żużlowego, jak i własnym bardzo serdecznie podziękować za te kilka lat ciekawej współpracy. Dziś po prostu porządkujemy pewne sprawy i na pewno nie mówimy sobie do widzenia, tylko po prostu będziemy współpracowali troszeczkę w innej formule i na innych zasadach.
Jedno zdanie padło, doszliśmy do wspólnego wniosku. Takie uwagi już padały, że Lechia to piłka, żużel to Falubaz, ale do tej pory nikt, wszyscy żeście panowie mówili, że nie ma problemu, a teraz się okazuje, że jest. Więc może trochę głębiej, bo tak, no to już powiedziałem wszystko.
Znaczy, ja bym tutaj nie doszukiwał się, znaczy mówię z punktu widzenia klubu żużlowego, tak? No, tutaj Marcin Grygier też może się wypowiedzieć z, z punktu widzenia swojego czy klubu piłkarskiego, jakiegoś drugiego czy trze- trzeciego dna. Tak jak kiedyś nadszedł moment, że ówcześni właściciele klubu, bo to byli jakby ci sami panowie, doszli do wniosku, że może chcieliby i żeby w klubie żużlowym i w piłkarskim było podobnie. Dzisiaj ta sytuacja się zmienia, nic złego się nie wydarzyło. To nawet jak ja czasami, nie wiem, no, słucham tutaj relacji czy, czy audycji radiowych pana Jacka Białogłowego, to zresztą to w każdym medium jest, trzeba dopisywać jeszcze przedrostek żużlowy Falubaz, piłkarski Falubaz, a może jeszcze jakiś Falubaz. To też pewna kwestia porządkowania pewnych rzeczy. No mówię, nadszedł ten moment, że sezon się jeden skończył, to jest dobra jakby taka granica czasowa, sezon piłkarski mówię, gdzie jakby do końca zostało to dograne pod szyldem piłkarskiego Falubazu i teraz jest nowy sezon, nowe rozdanie u kolegów z piłki nożnej i po prostu takie tutaj są decyzje i naprawdę proszę się niczego złego w tym nie doszukiwać.
A ja wejdę w słowo ci, Kamil, okej, wszystko zrozumiałe, natomiast ten sezon skończył się miesiąc temu, trwały jednak tydzień, drugi, trzeci. Co się stało nagle, że jednak doszliście do takiego wniosku wspólnego, a de facto, jak się nieoficjalnie mówi, to Falubaz tak naprawdę żużlowy zażyczył sobie takiej decyzji. Czy było coś, jakiś jeden punkt, który zdecydował, że...
Nie, absolutnie nie.
że...
I to się wcale tak nie stało nagle. No wiadomo, że musi przyjść ten dzień, kiedy jest albo ogłoszenie tej decyzji, albo, albo takie...
No bo klub piłkarski reklamował, wracamy do trzeciej ligi, jak Falubaz, Myszka Miki do tej pory, zresztą piłkarski Falubaz na, na wisi, prawda?
Ale gdzieś te dyskusje się toczyły od, od bardzo dawna w zakresie i stosowania nazwy i znaku jakby graficznego, czy tej mychy w kole. Także to, to, to na pewno się ten wątek przewijał i, i nawet już w zeszłym sezonie, w jakichś rozmowach nieoficjalnych, także naprawdę tutaj się nic złego nie, nie działo i nie dzieje.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że przychodząc do klubu piłkarskiego Falubaz, mi ta nazwa nie pasowała od samego początku, nie? Ja byłem zawsze za Lechią, no i, i dążyliśmy do tego, żeby to osiągnąć, nie?
Ja mam pytanie, a co z drugim klubem piłkarskim, który nosi nazwę Falubaz? Taki w Zielonej Górze też jest, prawda? Akademia Piłkarska Falubaz jeszcze jest i co, czy oni będą dalej tą nazwę y, użytkować? Bo skoro, skoro się kojarzy z piłką, to, to chyba, no, prawda? Jak to będzie, Kamilu?
No to to już pytanie jest do Akademii Piłkarskiej Falubaz, tak, tak, ale dzisiaj nie, to, to wchodzimy w zupełnie inny temat.
Konsekwentnie. No ale no, ten sam.
Temat, <clears throat> nie, temat znanej Państwu okoliczności sporu, i to sporu sądowego pomiędzy fabryką Falubaz a klubem żużlowym, tak? I teraz tamta akademia, akademia, ona bazuje na licencji udzielonej przez fabrykę, tak? Czyli są jakby dwie matki, tak? Albo dwie czapki, a, a, a do tej pory klub piłkarski trzecioligowy i Akademia Maćka Murawskiego funkcjonowała na licencji y, klubu Z K Z S S A, czyli żużlowego.
Dziecko porzucone.
No i teraz te dwie, powiedzmy, matki czy czapki tych dwóch akademii piłkarskiej prowadzą ze sobą trwający już ponad dwa lata spór, tak, przed jakby sądem w Alicante. To prowadzą rzecznicy patentowi, to nie jest sąd jakby w rozumieniu takim dosłownym, ale, ale jest to ta europejska komórka do spraw właśnie znaków towarowych, graficznych, słownych i tak dalej. No i, i jedna strona uważa, że ma prawo do tej nazwy w zakresie sportu, uważa tak fabryka i ona da, na mocy swojego przekonania daje licencję tamtemu podmiotowi, o który pyta Andrzej Fliegel, a Z K Z S S A, który na dzisiaj jest absolutnie na prawie, bo ma ten znak skutecznie zarejestrowany, to tamta fabryka złożyła wniosek o unieważnienie naszego znaku, ale na dzisiaj my to mamy i na dzisiaj to jest bezsporne, że my możemy się tym znakiem w zakresie sportu, marketingu posługiwać, ale każda ze stron jakby na dzisiaj jest ten spór nierozstrzygnięty, uważa, że ma prawo do tej nazwy i komu uważa za stosowne, udziela bądź nie licencji na używanie tego znaku. Więc czy oni będą się nazywali Falubaz, czy będą dalej współpracowali z fabryką, no to już jest pytanie nie do nas, tylko do tamtego podmiotu, ale jakby starałem się tutaj Państwu prawnie czy, czy, czy jakoś faktograficznie wytłumaczyć, jak to jest, jeżeli chodzi o nazwę Falubaz w sporcie. Na dzisiaj na pewno w zakresie sportu to są tak zwane klasy nicejskie, skutecznie zarejestrowany znak w Alicante na rynku europejskim ma Z K Z S S A, czyli ten podmiot, który prowadzi ekstraligową drużynę żużlową.
Ja mam pytanie do pana Karola. W jaki, o, o formalne sprawy. Klub nazywa się w dalszym ciągu K S Falubaz Zielona Góra, czy już nazywa się Lechia? Czy sezon rozpocznie formalnie w papierach w sądzie jako K S Falubaz, czy, czy, czy już jako Lechia, czy już to zrobiliście, przerejestrowaliście, czy to musi troszeczkę potrwać? Czy ta zmiana już na Lechię, nazwę zespołu jest w lidze zgłoszona i wiadomo, że tak będzie na sto procent? Chyba na razie tyle, zaraz sobie przypomnę, co jeszcze chciałem.
Jeszcze nie jest zgłoszony, ale od jutra będziemy w tym temacie działać, nie?
No, nie chcieliśmy wcześniej zgłaszać przed konferencją po prostu, nie? A tak.
To się da zdążyć przez te cztery czy pięć dni?
Ale my możemy przystąpić sobie pod nazwą K S Lechia Zielona Góra do, do ligi bez żadnych konsekwencji, nie? Bo podmiotem i tak zarządzającym K S Lechią jest na dzień dzisiejszy Falubaz spółka z o o, tak? Która będzie miała zmieniane dane też, ale to już potrwa chwilę, nie?
Ale ona się musi rozwiązać, ta spółka i nową pan musi zawiązać, czy tylko nazwę z...
Nie, nie, musi być po prostu w sądzie zgłoszona zmiana nazwy firmy, po prostu zamiast w K S Falubaz spółka z o o będzie K S Lechia. Ten sam podmiot jest ten sam, będzie tylko zmieniony.
Barwy też te same?
No właśnie, barwy, właśnie chciałem o, o, zapytać o herb, herb czy godło, czy jak to się...
Żółto-biało, żółto, żółto-biało-zielone, wracamy do herbu starej Lechii.
Czy... A to jest, ktoś ma prawa do tego herbu starego, czy możecie sobie po prostu...
Nie, my to, to my możemy to brać, bo z tego co żeśmy ustalili, to ten herb stworzył Krzysztof Stacewicz z Rafałem Zychem.
Mam jeszcze pytanie do pana, w, jak, w, jakim, w jakim jest w tej chwili stanie ten klub, tak? Bo kupił pan od Dowhana i Tymczyszyna, powiedział pan akcję, w jakim stanie jest, czy, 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 czy klub jest na plusie, na minusie, czy wszystko jest wyczyszczone, zaczyna pan od zera w tej chwili wszystko, jak to jest?
Zaczynamy od zera. Nie ma starych długów, klub zostały spłacone. Jeżeli są, to tam może bardzo, no, raczej już nie, nie wypadają trupy z szafy, nie?
Mhm.
Kto będzie dyrektorem klubu?
Krzysztof Stacewicz.
I wraca.
No on cały czas jest. Od kiedy ja jestem w klubie, no to od kiedy Krzysiek? Chwilę później Krzysiek wrócił do nas, tak?
No niech pan powie panu, nie wiem, że do Macieja to nie będzie też pytanie, czy wam, na, na, nazwijmy to w cudzysłowie, na rynku, myślicie panowie, że ta nazwa Lechia będzie, yy, będzie lepszą nazwą dla tego klubu, będzie więcej potrafiła przyciągnąć sponsorów, mówiąc wprost, czy, czy bardziej Falubaz jednak działał na, na, na tychże sponsorów, do których chodziliście?
Znaczy, z tego co wiem, rozmawiając ze znajomymi, no to wszyscy mówią Lechia, tak? Nie mówią, że idą na Falubaz piłkarski, tylko idą na Lechię, tak? No i dlatego, no i ja jestem wychowankiem Lechii, dlatego ja dążyłem do tego, do, do tej zmiany na tą nazwę Lechia, tak?